Przede wszystkim same przygotowania spowodują to, że nasze miasto będzie ładniejsze.
Dobra, to ja i w ogóle mogę zabić i przyjść bez problemu. Aha,
No a przede wszystkim będziemy mieli lepsze ulice, będzie bardziej kolorowo, będziemy mieli więcej wyremontowanych kamienic.
aha. <laughs> Dobra, dobrze. Tak?
No i powstanie piękny stadion, tak?
Ty, a jutro na galowo.
Mhm.
To jest ważna sprawa.
Tak. Jutro jest jakaś oferta.
Mhm.
Ja nie wiem, czy będę korzystać z tej pomarańczy, no ale, ale trzeba wziąć, nie?
No i na pewno dla samej drużyny Śląska Wrocław, Śląska Wrocław będzie to
W każdym razie jutro na galowo. Wiesz?
na pewno dodatkowa motywacja do osiągania lepszych wyników, a i dla sponsorów, ponieważ miasto jest, Wrocław jest tutaj będzie jednym z głównych miast, gdzie będą mecze rozgrywane, no to napłyną tutaj.
No, pa.
Mhm.
Czyli pod względem pod względem organizacji życia miasta na pewno zyskamy dużo. Mam nadzieję, że sama, sam, sama piłka nożna pozyska dodatkowe fundusze. Myślę, że tych funduszy, ponieważ brakuje i dzieciom, i młodzieży, to, to te grupy wiekowe skorzystają na tym. No i sama, sam klub, który jest coraz lepszy. Myślę, że do tego czasu będziemy już startować w rozgrywkach europejskich. I to, to wszystko, a poza tym dużo turystów przyjedzie, tak?
Mhm.
Następne, następne, e, e, następne mm,
To dla tej pani.
pozytywne rzeczy, dużo pieniędzy przecież tu zostawią i hotelarstwo się
Ja dziękuję. Ja nie, bo ja się boję.
Mhm.
rozwija, i restauratorstwo się wzmocni, i tego typu sklepy kibica też na pewno będą miały bodziec do rozwoju dodatkowego.
Tam pani twoje nie, Ja chętnie oddam dla pana Jacka. Pan Jacek, on wybiegnie. To ja ugryzę raz i tyle. Ja tego też nie jadam. Nie,
Dobrze, dziękuję bardzo.